O, witamy kolegów hodowców. Miałem przed chwilą wypuścić młode gołębie, ale koleżanka cały czas pilnuje. Już ze trzy godziny tutaj tak lata i czeka na kolację. Dzisiaj czwartek, godzina koło szesnastej, prawie siedemnastej w zasadzie. Generalnie e, młodzież, młodzież starsza, młodzież starsza prezentuje się tak. Troszkę się tu dzisiaj tak, dzioby mają takie jakby karmiły młode, ale to akurat zakwaszacz z kwasem masłowym w poidle, to dlatego. No generalnie co, trochę się tu przerzedziło. Yy, jednego gołębia przedwczoraj odratowałem, bo na moich oczach go złapała, gdzieś tam wylądowała w krzakach, więc szybki bieg przez zboże, yy, no i udało się go odratować, natomiast no bura nie odpuściła. Latała część tych gołębi, bo już dosyć, dosyć już sobie radzą fajnie w powietrzu. Latają, wyganiane są generalnie z gołębnika, już teraz przez drzwi. Latają gdzieś około dwudziestu minut, mniej więcej. No i co, no część wylądowała, zaczęła schodzić, w drugą część jeszcze latającą. Nasza niesympatyczna koleżanka dwa czy trzy ataki, rozgoniła towarzystwo. No te gołębie tak naprawdę latają tutaj tydzień czasu, można powiedzieć, tak, że są wyganiane. No więc nie jest to jeszcze lot terenoznawczy, raczej się kręcą koło gołębnika. Finał jest tego taki, że na noc, że nie było w sumie tych gołębi, odgoniła gdzieś dwadzieścia pięć. No schodziły się tu ze trzy godziny, te co do wieczora doleciały, to doleciały, jeden przyleciał rano, czy tam dwa i to tyle. Także czternaście w trasie, coś pewnie złapała. Cóż, no myślę, że to już są gołębie w takim wieku, że jak nigdzie nie wejdą do niesympatycznych ludzi, którzy nie zadzwonią, to powinny sobie przynajmniej część jeszcze dać radę, aczkolwiek to już za dużo nie ma co liczyć. Juniory, czyli te gołębie w podobnym wieku do tych, które zaraz będziemy pakować, szykować do transportu, bo dzisiaj koledze udało się ogarnąć transport, więc ten gołąbek, który został w konkursie wygrany w towarzystwie dwóch innych, pojedzie sobie do pewnej osoby. Mam nadzieję, że tam trochę radości dadzą te gołębie. Natomiast no tutaj jest przedział wdów generalnie, a że przezorny zawsze ubezpieczony, to tutaj mamy e, na razie e, Oswajanie z dachem. Jest tych gołębi tutaj dwadzieścia trzy sztuki bodajże. Dojdą jeszcze, dojdzie jeszcze około dwudziestu za jakieś, no może mniej, około piętnastu. Chyba że coś się uda przywieźć jeszcze od jakiegoś kolegi zaufanego z tych samych gołębi, z, ze Zbyszka gołębi generalnie. To może około dwudziestu pięciu ich wtedy będzie, więc takich późniejszych, tylko że wtedy jak, jak będzie ich tu więcej, to zostanie im tam udostępniony też przedział lotowy, w którym za wiele gołębi nie zostało. No i co? No i będzie około pięćdziesięciu tych starszych gołębi, pięćdziesięciu tych młodszych. O ile do lotów dotrwają, no wszystko przed nami. Myślę, że jeszcze straty będą przez tego jastrzębia, niestety, no nie odpuszcza, nic się nie poradzi. E, filmy. Film z lotu dwieście kilometrów jest już udostępniony. Zakazy się skończyły, więc trochę powoli to rusza. Generalnie były nagrywane e, loty jeszcze trzysta i pięćset kilometrów. Natomiast no tam wyszło to słabo. Generalnie obronił się tak naprawdę z tych rocznych gołębi jeden gołąbek. Jest to <clears throat> ta samiczka. Ona tylko z pierwszego lotu mm, zaliczyła pudło. Trzy następne loty w konkursie i to w dość dobrym czasie. Ciepło pod wiatr też jej nie sprawiło problemu. No generalnie została się, można powiedzieć, jedna trzecia tych gołębi. Jest tu w tej chwili pięć sztuk. Był jeszcze jeden, zjadł go jastrząb. Bywa i tak. Także generalnie, no cóż, no może jeszcze coś tam gdzieś doleci, ale to już wiadomo. Zostały dwa te starsze gołębie i trzy roczne. E, I to tyle. E, także e, jest tak jak jest. Nie ma co się oszukiwać. Mogło być lepiej, wyszło jak wyszło. Jakieś tam analizy trzeba będzie też przeprowadzić. E, zastanowić się, dlaczego tak było. Natomiast no skoro jedne, skoro jeden gołąb mógł lecieć dobrze, reszta nie. Dla mnie wniosek jest jeden. No a jak to będzie, to się zobaczy. Góra koleżanka odleciała, więc ja sobie tutaj wygonię młode i biorę się za pakowanie tych gołąbków do transportu. Zaraz będziemy je podwozić do znajomego kierowcy, tego kolegi, który to wylosował, i kolega sobie tam odbierze te gołąbki.
Z punktu przerzutowego, nazwijmy to tak. Dorzucimy jeszcze tam katalog z Centrum Zdrowia. To, co tam możemy dołożyć, to dołożymy. Niech się też e, kolega cieszy. Generalnie co, no tutaj część tych gołębi jest już szczepiona trzy razy, część dwa. E, jeszcze chwilę zaczekam, aż się trochę ochłodzi, zostaną zaszczepione jeszcze na ospę i niektóre trzeci raz, niektóre czwarty. Już ostatnie szczepienie Kolumbą R P. E, juniorki zostaną zaszczepione prawdopodobnie tylko tą Kolumbą R P i na ospę. E, no i co? I to tyle, nie? Będę musiał sobie radzić. Na pewno ten gołębnik polecimy na całym programie z Centrum Zdrowia. E, jako że dołączyliśmy do teamu. Bardzo nas to cieszy, dużo nam to ułatwi. E, no to tutaj ten gołębnik na pewno polecimy na całym programie. E, tamten z tymi młodszymi gołębiami raczej będziemy lecieć tylko, jak to się mówi, znaczy w ogóle będziemy lecieć tak, żeby, żeby to była pociecha z tych gołębi na przyszłość, a nie żeby próbować wylatywać jakiś wynik. Natomiast jeżeli coś się ocknie i będzie chciało latać, to, to polata, jeżeli nie, to też nie ma bólu. Mam nadzieję, że uda się uniknąć strat i że generalnie coś tam się z tych gołębi też wyklaruje. No z tamtego roku też w tamtym tygodniu u kolegi w sąsiednim oddziale nasza samiczka usiadła druga na gołębnik, dziesiąta na oddział. Także no gdzieś tam te gołębie mądrze prowadzone sobie radzą. W Anglii ta trzynaście dwanaście jeszcze raz była, później pierwsza od momentu tego nagrania i trzydziesta pierwsza na oddział. Jeden lot była wstrzymana. Tam trochę się kolega też obawiał, że może ją zgubić, ale może na następny lot jeszcze pójdzie, no zobaczymy. Także fajnie, że tamten gołąb też się pokazuje. No i cóż, idziemy pakować. Także na razie to tyle, pozdrawiamy. O, młodzież e, lata sobie tak jak lata. Myślę, że około czterdziestu sztuk to już te dwadzieścia minut praktycznie w powietrzu wytrzymuje. Z dziesięć jest takich tłuściejszych, mniej chętnych do latania, także one tam na razie jeszcze chwila i siadają. Nie wymuszamy jeszcze aż tak bardzo. Od przyszłego tygodnia planuję już też wypuszczać je rano. E, no muszą się jeszcze przez półtora tygodnia rozkręcić. Przed urlopem je będę chciał ze dwa razy jeszcze gdzieś tam wywieźć. E, później urlop z rodziną i dopiero jesteśmy od pierwszego sierpnia. Także no nie będzie za dużo czasu do przygotowań na loty, więc też no nie ma co się spodziewać spektakularnych wyników. <clears throat> No ale zobaczymy. Natomiast młodzież, e, każdy w swoim pudełku. Do tego dorzucamy katalog Centrum Zdrowia i, i katalog hodowców gołębi pocztowych. To co dostaliśmy, żeby to tu nie leżało, może komuś się przyda. E, co, no są dwa gołąbki niebieskie, jeden nakrapiany. E, I zobaczymy, no, damy znać jak tam, czy uda im się zrobić karierę lotową, czy nie. Także mam nadzieję, że coś tam z tego będzie. W rozpłodzie o, dla mnie zostały jeszcze jakieś takie młode do odłożenia. Tutaj, które są już na podłodze, na ziemi w zasadzie. Jest jeszcze kilka pstrych, tam są płowe dwa. Fajne gołąbki, myślę, są pstre ze złotej pary. Jakieś tam jeszcze pojedyncze. No, reszta gołębi tu już siedzi na jajkach praktycznie plastikowych. Gdzieś tam jeszcze po tych parach, po których mi zależało, są takie młode, jak tam na przykład po synu błyskawicy są młode do zaobrączkowania. I jeszcze sobie wypuszczę, myślę, pięć sześć sztuk takich gołębi bredowanych, może dziesięć, z przeznaczeniem na jakieś tam aukcje charytatywne, bądź ewentualnie coś zostanie u mnie w hodowli, natomiast no, już jest wytypowanych, jeszcze przed lotami jest wytypowanych czternaście gołębi z rozpłodu, które zostaną y, odsprzedane, czy tam spróbowane, będziemy próbować je odsprzedać. Nie z tego tytułu, że nic po nich nie ma, czy że nic po nich nie leci, po prostu na przykład po tym samcu pstrym mamy dwie córki, najpierw były córki, później był on, jest wnuczka, więc te dwie córki będą przeznaczone do sprzedania, zostawimy starego i zostawimy wnuczkę, bo nam to do hodowli będzie potrzebne. E, Są takie gołębie, na przykład brat i siostra, zostawimy jedno z dwóch. No zobaczymy, jak to wyjdzie, ale to jeszcze w późniejszym terminie, niech te gołębie sobie odpoczną. W sobotę prawdopodobnie też zawieziemy próbki do Marka Wośka na badania, bo będziemy tam przejazdem. Później szóstego lipca ma być w sklepie Kuba Lotnik firma Koba na badaniach, więc też tam zawieziemy gołębie. No jakoś to tak podzielimy, żeby wiedzieć, co w trawie piszczy. Też jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Wszystko wizualnie jest ok, a co w gołębiach siedzi, to nigdy nie wiadomo. Także to tyle. Pozdrawiam i powodzenia wszystkim tym, którzy jeszcze walczą o wyniki. No ja walczę na razie o ilość młodych do lotu, <laughs> ale nie jest łatwo. Naprawdę z jastrzębiami u nas jest kłopot dość poważny. No wiadomo, różne są metody, ale no jastrząb też chce żyć. Także jest to cwana bestia. No a co, młode po takim lataniu, dzisiaj jest też ciepło. E, się lądują przeważnie z otwartymi dziobami. E, jakoś mnie to specjalnie nie przeraża.
E, wiadomo, no gołąb musi gdzieś e, temperaturę oddać. Jedyny sposób to jest przez błony, czyli musi mieć ten dziób otwarty. Nie jest to absolutnie oznaka tego, że coś im się dzieje. Natomiast no, z dnia na dzień e, widać, że te gołębie zrzucają wagę. Karmę już mają przestawioną na lekkostrawną już dobrze dwa tygodnie, nawet więcej, może przed tymi upałami już to zrobiliśmy. Także tak sobie pomalutku, pomalutku się przyzwyczajają do sezonu. No zobaczymy. Szkoda tych gołębi, które odleciały przy pierwszym oblatywaniu, bo tam naprawdę też fajnych gołębi kilka odeszło. No ale takie są uroki, no nie tylko u mnie tak się dzieje, także na razie musi tak być, a co dalej będzie, to się okaże. Pozdrawiamy.